dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego roku wrzuciłem na kanał swoje pierwsze wrażenia po zakupie iPhone'a dwanaście Pro. Wczoraj minęły równe cztery miesiące od momentu, kiedy używam ten telefon, rzecz jasna naprzemiennie z Galaxy Z Foldem dwa i mam wrażenie, że na przełomie tych czterech miesięcy sporo się zmieniło. Zapraszam na chyba taką ponowną recenzję po stu dwudziestu dniach styczności z omawianym dzisiaj modelem. Dobrze, zacznijmy od tematu może kontrowersyjnego, mianowicie tego wyglądu. Wiem, że są zwolennicy, którym jedna ta bryła się podoba, drugim się nie podoba. To jest normalne, wiadomo, nie dogodzi się każdemu. I osobiście muszę powiedzieć, że ten wygląd mi osobiście się bardzo podoba. Nie wynika to z tego, że Apple wymyśla koło na nowo, natomiast ja jestem zwolennikiem iPhone'a pięć, pięć S, czy ogólnie tych wszystkich kanciastych urządzeń, czy nawet iPhone'a cztery, cztery S, które dotychczas się pojawiały. Pod względem stylistyki, pod względem konstrukcji i tego, jak urządzenie jest wykonane, jak się prezentuje, moim zdaniem jest bardzo dobrze. Czego oczywiście nie można powiedzieć o tym trochę już archaicznym notchu, który mam nadzieję, że w tym roku albo w kolejnych zostanie albo zniwelowany, albo po prostu zminiaturyzowany, bo potrzeba jakiegoś tam odświeżenia w tym aspekcie. Urządzenie może pochwalić się certyfikatem wodoszczelności I P sześćdziesiąt osiem i faktycznie zdarzały mi się już takie sytuacje, że telefon albo utonął, albo został zalany jakimś napojem na imprezie, albo po prostu wpadł przez przypadek w śnieg. I faktycznie trzeba zaznaczyć, że urządzeniu absolutnie nic się nie stało, choć wiadomo, to też nie zachęcam, żeby trzymać go pół dnia, bo wówczas problemy z urządzeniem mogą się pojawić. W urządzeniu znajdziemy bardzo fajnie, przyjemnie i chyba jedne lepiej zgrających głośników stereo, który jest umiejscowiony na dole oraz górze urządzenia. Natomiast ja nie jestem jakimś zwolennikiem słuchania muzyki czy oglądania filmów bezpośrednio z głośników, dlatego też, e, albo podłączam słuchawki i najczęściej albo są to słuchawki AirPods Pro i z nich korzystam najwięcej, albo od pewnego czasu AirPods Max. Kolejnym tematem ważnym, który ty-, tyczy się konstrukcji, to ekran. Przekątna ekranu jest to sześć i jeden cale, czyli jest to wielkość znana chociażby z iPhone'a dziesięć R czy iPhone'a dotychczasowego jedenaście. Czy mi to przeszkadza? Ja jako osoba, która ma niespełna sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu i takie bardzo normalne europejskie łapy, Muszę przyznać, że z modelu jedenaście Pro, chociażby mojej żony, korzysta się wygodniej. Po pierwsze, ze względu na rozmiar, bo mimo wszystko te niecałe pół cala mniejszy ekran robi swoje, no i oczywiście dodatkowo sama konstrukcja. Urządzenie kanciaste nie jest tak wygodne jak urządzenie takie bardziej zaoblone, zaokrąglone, które lepiej wpasowuje się w dłoń. I może tutaj mogę od razu powiedzieć, dlaczego cały czas noszę urządzenia w etui, czy to w takim etui, czy w takim, czy w takim. Wszystko wynika to z, z jakiegoś tam poprawnego chwytu, dlatego od momentu otrzymania na testy iPhone'a dwanaście Pro Max nawet przez chwilę nie pomyślałem, żeby tamto urządzenie kupić. To mimo iż mniejsze, w dalszym ciągu, mówię, dla takiej osoby jak ja nie jest aż tak wygodne jak wcześniejszy model jedenaście Pro. Wszystko to wynika przez większy ekran oraz te kanciaste kształty, które nie do końca wszystkim mogą odpowiadać. Co do samego ekranu, tak jak powiedziałem, ten notch już nie przystoi, nawet w dwa tysiące dwudziestym roku, a już tym bardziej w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i mam nadzieję, że w tym roku Apple coś zmieni w tym segmencie, bo uważam, że jest to już trochę archaiczne, ten trend jest już kontynuowany od dwa tysiące siedemnastego roku, czyli od momentu wydania iPhone'a dziesięć, czy jak to woli iPhone'a X. Natomiast jeżeli chodzi o zagęszczenie pikseli na cal, jeżeli chodzi o ekran O L E D-owy, który ma fantastyczny kontrast, bardzo dobre kąty widzenia, bardzo dobrą jasność w mocnym słońcu, no tutaj nie ma żadnych zastrzeżeń. Problemem natomiast może być tylko sześćdziesięciohercowe odświeżanie. I faktycznie w momencie, kiedy naprzemiennie użytkuję sobie dwa telefony, moje telefony prywatne, o których mówiłem, czyli ten model oraz Galaxy Z Fold dwa, no czuć tę różnicę dodatkowych klatek, które są animowane na ekranie. Jeżeli jednak nie masz styczności z tym i nie miałeś dłuższej styczności z dziewięćdziesięciohercowym odświeżaniem, czy już tym bardziej studwudziestohercowym odświeżaniem, mam wrażenie, że te sześćdziesiąt herców nie będzie dla Ciebie problemem. Poza tym jest naprawdę bardzo dobrze i nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń. Jeżeli zostanie zlikwidowany notch i jeżeli zostanie podwojona ilość klatek w animacjach, uważam, że to będzie jeden z najlepszych ekranów, które możemy kupić w danym urządzeniu. Co do Face I D, to sprawuje się, zresztą sami zobaczcie, z racji takiego, a nie innego, dosyć bezpiecznego sposobu autoryzacji naszego urządzenia, nic nie stoi na przeszkodzie, aby podpiąć Face I D pod nasz bank mobilny, pod zakup na Allegro, czy chociażby przez App Store. To jest mega wygodne. W urządzeniach konkurencyjnych z Androidem istnieje taka możliwość chociażby poprzez przycisk palca. Jednak uwzględniając tylko i wyłącznie frontową kamerę w innych urządzeniach z Androidem nie jest to możliwe. Faktycznie z czasem w dobie pandemii, kiedy cały czas nosimy te maseczki, mam już ich dosyć, nawiasem mówiąc, uważam, że fajnie by było, aby w kolejnej wersji iPhone'a pojawił się ten skaner odcisków palców zaszyty pod ekranem urządzenia, bo daje to alternatywę i opcję wyboru dla potencjalnego użytkownika. Jeżeli chcę skorzystać z Face I D, to mam Face I D. Jeżeli jednak mam tę maseczkę, która Czasami przeszkadza podczas odblokowywania urządzenia. Przykładam palec, jak to jest w przypadku urządzeń z Androidem, i śmiga. Co do samej wydajności, urządzenie działa na sześciordzeniowym procesorze od Apple, jest to A czternaście Bionic wykonany w technologii pięciu nanometrów. Dwa rdzenia taktowane są zegarami po trzy i jeden gigaherca oraz cztery po jeden osiem. Dodatkowo mamy czterordzeniowy układ graficzny. Na ten moment jest to jeden z najwydajniejszych, żeby nie powiedzieć najwydajniejszy procesor, jaki możecie trafić w urządzeniach mobilnych, który w jakimś tam stopniu może konkurować z nowym Snapdragonem osiemset sześćdziesiąt pięć. Jednak biorąc pod uwagę optymalizację pod wąską grupę urządzeń z iOS, na ten moment A czternaście Bionic wydaje się wręcz bezkonkurencyjny i działa bardzo, ale to bardzo dobrze. Żadna gra, żadna aplikacja, włączenie kilku różnych aplikacji nie będzie stwarzać problemu tego urządzeniu, tym bardziej uwzględniając fakt, że w smartfonie mamy tylko jak na rok dwa tysiące dwudziesty łamany na dwa tysiące dwudziesty pierwszy sześć gigabajtów RAM i ja nie spotkałem się na przełomie ostatnich czterech miesięcy z żadnym przycięciem, z żadnym problemem z animacją. Po prostu działa to tak, jak powinno działać. Urządzenie w dniu premiery wyszło na iOSie czternaście kropka jeden. Na ten moment mamy aktualizację do czternaście kropka cztery. Oczywiście w międzyczasie te podaktualizacje wprowadzają kilka nowości, jednak nie jest to jakaś kompletnie nowa, odmienna wersja oprogramowania. I dobrze, bo iOS czternaście na ten moment sprawdza się fajnie, choć wiadomo, pod wieloma względami jest mocno opóźniony, chociażby uwzględniając fakt, że dopiero w zeszłym roku Apple postanowiło dodać do swojego oprogramowania widget. Jeżeli chodzi o wersje pamięciowe, mamy podstawową wersję sto dwadzieścia osiem gigabajtów, dwieście pięćdziesiąt sześć oraz używaną przeze mnie pięćset dwanaście. I powiem Wam wprost, ja mam może zużyte około sto dwadzieścia do stu trzydziestu gigabajtów, w zależności od tego, co tam sobie w danym miesiącu usunę, w razie czego mamy jeszcze możliwość włączenia sobie iCloud. iCloud też nie jest drogi, bo ceny iCloud zaczynają się od cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, zatem nie jest to majątek, w razie czego backup jak najbardziej w chmurze możemy robić, czy chociażby zapisywać zdjęcia oraz filmy, które najprawdopodobniej będą zajmować najwięcej, a sama pamięć wewnętrzna, wbudowana, może zostać poświęcona po prostu na same aplikacje. Co do aparatów, mamy tutaj trzy obiektywy, wszystkie dwunastomegapikselowe, główny f jeden sześć, drugi teleobiektyw f dwa zero oraz trzeci ultraszeroki dwunastomegapikselowy z przysłoną f dwa cztery. Opcjonalnie łamany na dodatkowo mamy T O F trzy D, tak zwany skaner LiDAR.
Telefon nie rejestruje filmu w maksymalnej rozdzielczości osiem K, zatrzymujemy się tutaj na sześćdziesięciu klatkach w cztery K. Czy mi to przeszkadza? Nie, bo nie mam ani jednego urządzenia w domu, które byłoby w stanie wyświetlić taką pełną rozdzielczość. Dlatego też uważam, dopóki telewizory oraz ogólnie wyświetlacze osiem K nie zostaną spopularyzowane, czytaj ich ceny drastycznie nie spadną, rejestracja filmów w osiem K moim zdaniem nie jest spoko. Oczywiście wiele osób może powiedzieć, że dzięki temu możemy kadrować, możemy robić kropa podczas montażu, z tym, że żaden profesjonalista podczas profesjonalnego montażu nie będzie montować filmów z telefonu komórkowego, choć wiadomo, już takie akcje marketingowe w sieci się trafiały. Przechodząc teraz płynnie do tematu dosyć ważnego, a przynajmniej głośnego w zeszłym roku, mianowicie braku ładowarki w zestawie. To rzecz jasna jest kpina, o tym już mówiłem niejednokrotnie, nie będę się powtarzać. Zasłanianie się ekologią to jest śmiech na sali i totalna głupota, robienie z potencjalnych klientów idiotów. Jednak mi osobiście brak ładowarki w urządzeniu nie do końca przeszkadza, jednak rozumiem, że ja to ja, a inni to inni. Dlatego też jestem świadomy, że nie każdy z Was ma w domu kilkanaście ładowarek, które naprzemiennie używa w różnych telefonach albo w różnych urządzeniach, bo to nie jest tak, że musi być sprecyzowana konkretna ładowarka pod dany telefon. Niejednokrotnie korzystałem z innych ładowarek. Rzecz jasna, dokupiłem MagSafe'a. MagSafe jest na stałe podpięty pod iMac'a Pro. W momencie, kiedy gdzieś wyjeżdżam, to tak jak już jakiś czas temu mówiłem, czy to w podcaście na FUTURA Podcast, czy w recenzji, ja z tego portu totalnie nie korzystam. Mianowicie, kiedy jestem w domu, zawsze ładuję, kładę sobie na noc na MagSafe'a. Jeżeli gdzieś jadę, użystam z wieloportowej ładowarki od Green Cell, pod którą podłączam również MagSafe'a. A co do samego ładowania i jak długo wytrzymuje telefon na jednym cyklu ładowania. Wszystko rzecz jasna będzie zależne od sposobu waszego użytkowania. Jednak kiedy zdarzają się takie dni, kiedy totalnie Z Folda nie używam albo w drugą stronę, to ten telefon, kiedy nie jest użytkowany zbyt mocno, drastycznie, jest w stanie wytrzymać około dwa dni. Jeżeli używam ten telefon mocno, intensywnie, nie trafiła mi się taka sytuacja, żebym musiał doładowywać urządzenie w ciągu dnia. Najczęściej jest tak, kiedy wstaję sobie siódma, ósma, zaczynam pracę, korzystam, czasami gdzieś pojedziemy z żoną, no to faktycznie jest, tak jak mówię, mocno eksploatowany. Myślę, że spokojnie w przedziale dwudziesta pierwsza, dwudziesta trzecia ma jeszcze coś około dwudziestu do dziesięciu procent.
Sam sposób ładowania nie jest dla mnie problematyczny, czy urządzenie ładuje się krótko, czy długo, bo w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadkach telefon jest kładziony na noc na ładowarkę i tyle. Urządzenie, tak jak już nie wspomniałem, nie posiada jakiejś ogromnej, przepotężnej baterii, ponieważ jest to dwa tysiące osiemset piętnaście miliamperogodzin. Mamy szybkie tylko albo aż dwudziestowatowe ładowanie. Pamiętajmy proszę, że ładujemy tutaj ogniwo niespełna trzy tysiące miliamperogodzin, a nie pięć czy sześć. Dlatego też wprost proporcjonalnie do wielkości ogniwa szybkość ładowania nie jest aż tak tragiczna, jak mogłyby wskazywać na to cyferki. Telefon naładujemy od zera do pięćdziesięciu procent w coś około trzydzieści minut, w razie czego wcześniej wspomniany MagSafe wspiera maksymalnie piętnastowatowe ładowanie. Ja jako osoba, która co roku wymienia iPhony i od kilku lat głównie ze względu na przygotowanie materiału oraz recenzji na ten kanał, żebyście mieli możliwość zapoznania się z tym urządzeniem, z jednej strony jestem zadowolony, z drugiej jednak nie polecam absolutnie użytkownikom modelu jedenaście Pro wymieniać jedenaście Pro na dwanaście Pro. Różnice będą się ograniczać głównie do trochę większego ekranu oraz kanciastej bryły i formy urządzenia. Poza tym jest to bardzo, ale to bardzo podobne urządzenie, nawet pod względem wydajności, względem A trzynaście Bionic nie różniące się znacząco. To samo się tyczy ekranu, to samo się tyczy aparatu fotograficznego. Face I D praktycznie żadnej różnicy nie widzę pomiędzy moim modelem a modelem żony. Dlatego też, jeżeli masz możliwości wydania na telefon bardzo dużych pieniędzy, bo pamiętajmy, podstawowa wersja to jest około pięć tysięcy złotych, to proszę kupuj. Ale jeżeli masz model jedenaście Pro albo masz model dwanaście i zastanawiasz się nad modelem dwanaście Pro, czy nawet jeżeli masz iPhone'a dziesięć S, to kurde, przyznam szczerze, że nie wiem, czy jest sens wymiany na model dwanaście Pro. Natomiast jeżeli od lat kupujesz modele flagowe i wymieniasz je co trzy cztery lata, no to spoko. Nie widzę z tym żadnego problemu, tym bardziej jeżeli jesteś w jakimś tam stopniu, w cudzysłowie mówiąc, uwiązany z iOS-em, ponieważ posiadasz urządzenia z ekosystemu od Apple'a. Spoko, bierz. Poza tym nie za bardzo. No dobrze, moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko. A co Wy myślicie na temat modelu dwanaście Pro? Spoko, nie spoko, zgadzacie się z moją opinią, nie zgadzacie? Pamiętajcie proszę, że tego typu materiały, jak wszystkie na tym kanale, są to materiały subiektywne. Nie słyszałem jeszcze o czymś takim, żeby ktoś się spotkał z obiektywną opinią, dlatego też chciałbym zapoznać się z Waszą subiektywną opinią na temat modelu dwanaście Pro. W tym tygodniu powinniśmy, a raczej na pewno stanę na uszach i zaklaskam nie powiem czym, żeby jeszcze poza tym filmem pojawiły się jeszcze dwa. Tymczasem kłaniam się nisko, jeżeli materiał okazał się dla Was pomocny, gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie subskrypcji na kanale oraz tej motywującej łapy pod filmem. My widzimy się jutro. Pozdrawiam. Cya!
That's just my attitude. I don't play with the you, I probably get them attitude. Oh, I know I'm going, baby, that ain't a attitude. That's just my attitude.